Zapraszamy na wybory? Czy
Zapraszamy do działania.
Zapraszamy do działania.
Zapraszamy serdecznie 4 grudnia na godzinę 17:30 do Szkoły Podstawowej nr 3 im. Jana Pawła II na ulicy Piłsudskiego 4 na wybory do Rady Osiedla Centrum.
zapraszamy wszystkich, którzy mieszkają tutaj na terenie osiedla Centrum. Warunek jest taki, że trzeba mieć po prostu meldunek.
Ulice, które obejmują centrum miasta, mamy rozwieszone właśnie na tablicy Rady Osiedla Centrum, która jest za mną.
Rada Osiedla jest po to, żeby wspomagać działania Rady Miasta i burmistrza, czyli przychodzicie, zgłaszacie, co was boli, co chcecie, składamy taki wniosek i ewentualnie jest on później rozpatrywany.
Również robiliśmy spacery po rejonie, sprawdzaliśmy, jakie są usterki w centrum miasta. Zgłaszali to w protokole do Urzędu Miasta.
Generalnie najważniejszym osiągnięciem, które udało nam się jak gdyby dopiąć w ostatniej kadencji, to zorganizowanie festynu.
Jak również staraliśmy się pomagać mieszkańcom przy rewitalizacji podwórek.
Nawiązaliśmy współpracę z Radą Osiedla Likuzy, no i tak porównujemy, no nie da się porównać Olsztyna do Ostródy, no ale troszeczkę inaczej to funkcjonuje, jeżeli chodzi o zaangażowanie miasta i współpracę miasta z radami osiedla. Czasami tutaj czujemy się jak taki kwiatek do kożucha, ale no, prawda brutalna jest taka, że o swoje zawsze trzeba walczyć i tak jak tutaj czy pan przewodniczący, czy pani Pokojska, czy pani Chmielińska, czy ja, czy jeszcze kilka osób, które no tak aktywnie pracują w Radzie Osiedla Centrum, staramy się pewne rzeczy rozwiązywać. A trochę tych problemów było, bo czas budowania śmietników, a tutaj pogodzić interesy wielu wspólnot, wielu administratorów, to tak między innymi my jako ten bufor byliśmy.
Marzy nam się rada, która jest liczna, aktywna i z pomysłami dotyczącymi zmian, które możemy zrobić sami, bądź też z pomocą finansową miasta. Zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą działać, chcą nas wspierać. Liczymy na Państwa pomoc i jakąś organizację, bo tak jak mówiłam, im więcej będzie nas, tym więcej będzie różnych głosów, tym więcej możemy po prostu spraw załatwić.
Kandyduj.
Głosuj.
I działaj.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.